Do you think that the guns you're selling are being used to kill?
Czy z broni, którą sprzedajesz, zabija się ludzi?
It's inevitable.
To nieuniknione.
Things end up in the wrong hands.
Pistolety kończą w niewłaściwych rękach. Ale te same ręce wyciągają się do Johnny'ego, a on chętnie dostarcza towar.
Don't really lose a wink of sleep over it.
Nie spędza mi to snu z powiek.
You don't?
Nie?
Why not?
No, because those people don't pay my bills.
Dlaczego? Ci ludzie nie płacą moich rachunków.
The guns pay my bills.
Forsę mam z handlu. Johnny jest handlarzem bronią i gangsterem. Od urodzenia należy do Sureños. Jego rodzina jest związana z gangiem od pokoleń, ale on dorastał w Los Angeles. W pobliżu miejsca, gdzie Flaco sprzedawał broń.
So this is a weird question, but we actually, I know a group that I was filming with last week in LA that coincidentally came to Denver to buy ghost guns.
Znam grupę, którą filmowaliśmy w ubiegłym tygodniu w Los Angeles. Ci ludzie kupowali pistolety widma w Denver.
This group, they're called the...
Coś mi mówi, że Johnny zna Tiny'ego i Flaco. Okazuje się, że nie tylko ich zna, ale też robi z nimi interesy.
So they buy guns from you guys?
Yeah, yeah, absolutely.
Kupują od ciebie? Jasne.
For sure.
Wow, what?
Niebywałe.
That's crazy.
Small world.
Jaki ten świat mały.
Yeah, it's a small world. I can't believe that.
Tak, to znaczy, że w Denver broń najlepiej kupić od was.
So I guess you guys are the people to buy guns from if you're coming to Denver.
Yeah, yeah, absolutely.
Oczywiście. Jestem wstrząśnięta. Sieć handlu bronią łączy Góry Skaliste z centrum Los Angeles i uzbraja gangsterów wszędzie po drodze. Johnny twierdzi, że zaopatruje w widma również Środkowy Zachód, a nawet meksykańskie kartele.
What about groups,
A co z organizacjami gorszymi nawet od gangów?
scarier groups than gangs even? Like, what about, have you...
Well, like cops?
Mówisz o gliniarzach?
Yeah, actually, I wasn't going to ask that, but have you?
Tak. Handlowałeś z nimi?
Yeah, absolutely.
Oczywiście.
A lot of times, a lot of the police officers that I've sold to are part of militant groups like militias and stuff like that.
Wielu policjantów, którym coś sprzedałem, należy do organizacji paramilitarnych. Jest wiele grup, które gromadzą amunicję.
Yeah, there's quite a few groups that stockpile ammo and stuff.
Przerażające. Ale to wyznanie pasuje do tego, co powiedział Cody Wilson.
And who are your customers?
Kim są twoi klienci?
Who's buying this stuff?
It's always hard to characterize them, but they skew older men, decent technical experience, maybe there's some military experience, but in general, that sweet spot of that January 6th rioter probably, you know, someone like that.
Trudno ich opisać. Zwykle to skrzywieni panowie o niezłym doświadczeniu technicznym, a czasami też wojskowym. Typ uczestników szturmu na Kapitol z 6 stycznia 2021 roku. Producenci pistoletów widm pomagają stworzyć brutalny czarny rynek, który może wykraczać poza ulicę.
People have used improvised firearms for years to defend themselves against tyranny.
Ludzie od lat używają prowizorycznej broni w walce z tyranią. Pistolety widma będą dla nas bardzo ważne.
Ghost guns are going to be extremely important to us.
Grupy antyrządowe od dziesięcioleci nie były tak aktywne jak teraz. W Stanach Zjednoczonych jest ich obecnie około 500.
Moving!
Należą do nich tysiące ludzi. Dziś spotkam się z członkami Boogaloo Boys.
And what is it about the government that you don't agree with?
Dlaczego władza tak ci przeszkadza?
I don't like having to live like constantly with their knee on my neck.
Nie chcę cały czas czuć jej kolana na karku. Ruch Boogaloo powstał w 2010 roku jako internetowa grupa ekstremistów przygotowujących się do wojny domowej. Ruch ten nazwano właśnie Boogaloo. W roku 2020 członkowie grupy wyszli na ulicę. Byli uzbrojeni i ubrani w krzykliwe hawajskie koszule. Zorganizowali protesty w całym kraju.
They bring guns, they don't like the police, and they're attracted to chaos.
Używają narkotyków, nie lubią policji. Podoba im się chaos. Wkrótce doszło do przemocy.
A self-avowed Boogaloo member fired what's called a ghost gun.
Członek ruchu Boogaloo strzelał z broni widmo.
Connected to the deaths of two officers.
Zginęło dwóch policjantów.
They came to Oakland to kill cops.
Chcieli ich zabić.
A plan to kidnap Michigan Governor Gretchen Whitmer.
Planowano porwanie gubernator Michigan Gretchen Whitmer.
Is there a point that you guys see that you will need to use your guns against the government and the police?
Czy kiedyś będziecie musieli użyć broni do walki z rządem i policją?
If they come at us in a violent manner.
Jeśli nas zaatakują.
Hopefully that day comes.
Mam nadzieję, że ten dzień nastąpi.
January 6th, that should have been way more extreme.
6 stycznia powinien być ekstremalny.
Are you serious?
Poważnie?
Oh yeah.
Jasne.
So as an American citizen myself, and being at home that day and watching the news and seeing people attacking our democracy, it was incredibly shocking and sad.
Jestem obywatelką Stanów Zjednoczonych. Tamtego dnia oglądałam wiadomości. Byłam wstrząśnięta tym atakiem na naszą demokrację. To był dla mnie bardzo smutny dzień.
It was a really sad day for me. So to hear you say that you want this to happen again with armed people next time is troubling to me.
Mówisz, że chciałbyś, aby to się powtórzyło z użyciem broni? To niepokojące.
I'm trying to be able to survive and be useful in the event people decide to take it up a notch from January 6th.
Chcę tylko przetrwać. Być użytecznym, kiedy ludzie postanowią znowu zaatakować.
And you would join the people that were taking it up a notch?
Dołączyłbyś do nich?
Oh yeah, I would happily die there.
Oczywiście. Z radością bym tam zginął.